Cześć, tu znowu Gimper, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Serious Sam H D pierwsze starcie. Razem ze mną jest Dragon.
Witam serdecznie.
I rozpoczynamy poziom Góry Księżycowe.
Chodź, bo już mnie tutaj biją.
A za namową Dragona postanowiłem na czas tego odcinka włączyć cukierkową krew, tak nie, dziecięcą.
Jaką namową? Jaką? Ja cię do niczego nie zmuszałem. Wcale cię tutaj...
Tam gna...
Wcale się nie groziłem, żebyś nie zmieniał krwi na cukierkową.
No. Już zobaczcie, jak to wygląda. Znaczy dziecięca to jest, ale fajnie te gwiazdeczki wyglądają, rety.
No nie? Najfajniej jest, jak kogoś rozwalisz pod kątem i wtedy te lizaki się staczają z gór czy z czegoś tam z
No. Ojej. Już się zaczyna masakra.
Oj.
Ło! Kamikadze wziął ze sobą gracza Gimper.
Żyją ponownie. Powinno być gracz Gimper, trzy kropki, żyje ponownie.
Żyje ponownie.
Tak. I live once more.
Ło, lizaki poleciały. Jeżeli ktoś nie ogarnia, z czego to już Warcraft trzy, Reign of Chaos i Mal'Ganis.
Zachęcamy do oglądania.
Ło! What the fuck?
Gracz Gimper przekroczył granicę. Ha!
Ej, dlaczego? Po, po moście biegłem.
Suchy suchar. O Jezu. A może się zarwał, jak ja przechodziłem.
Ale zarwał. Psz, za gruby jesteś.
<laughs>
Ło! Ale tragicznie gram. Dobra, widać, półgodzinna przerwa wystarczyła, żeby wytrącić mnie z rytmu.
Już. Wyciąć. Wyciągnąć jak już coś. Skończyła mi się amunicja do maszynówki.
Powiedziałem wybić mnie z rytmu.
<clears throat> Powiedziałeś wyciąć.
O Jezu, miałem na myśli wybić.
Miałeś na myśli, a to co ja usłyszałem, to jest jednak jakaś różnica.
No wiem.
No.
Ale tak widzowie uwierzą mi. Haha, mam autorytet.
<laughs> No ale jednak na nagraniu jest co innego. Haha, prawda, prawda wygrała.
Zamknij się. Prawda się. O Boże, ile clearów.
Zamknij.
Poczekaj, skup się na clearach, a nie na tym, czy wyciąłem, czy wybiłem.
Przecież ja mam podzielną uwagę, ja mogę gadać jednocześnie i grać i jedno nie zaprzecza drugiemu.
No. A ja nasze życia tracę cały czas. Czy jest tu ile mam śmierci? Nie mam.
Dobrze.
To dobrze. Dragon jedno, Gimper sześć by było. Coś takiego, myślę. A tutaj Tommy Gun. O yourself. Można powiedzieć, że masz dużo na głowie, taki żarcik. Nie skar... Ojej. Zrzuciło mnie. Priję, wezmę ja to aspirin... tą aspirynkę, to chyba... Katapultowano sekretny pancerz. Może mi się...
Leci! Ło, złapię, złapię!
Może wpadnie na mnie? Jest! Wpadł na mnie. Złapałem go. Dobra, zabijaj te harpie i ja strzelam do zielonego. Do Guriana.
Ale przy okazji mógłbyś wybić gnary, co to mnie gryzą po głowie.
Wybijam też. O, ile tego jest.
Dzięki.
Brrr, ale fajnie te gwiazdeczki się z nich sypią rety.
No nie?
Już zapomniałem, jaka fajna ta cukierkowa krew jest. Szczególnie, że mam wysoki kontrast ustawiony. Znaczy się to prześwietlenie jakby.
No.
Ty, ty, a gdzie się to ustawia? Zaraz sobie też ustawię, zobaczę, czy u mnie jest tak samo jak u ciebie.
Ustawienie grafiki. E, wchodzisz tak, opcje.
Poczekaj. Opcje ustawienia grafiki. Czy opcje grafiki?
Opcje grafiki i opcje kolorów i nasycenie sobie wybierasz. Na maksa nie radzę, bo no to chociaż w sumie.
O ja! O ja! A, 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 ale lipnie wygląda.
No na maksa trochę lipnie wygląda. Tak najlepiej sobie na trzy czwarte to ustawić, wiesz? A na, na, dasz na sam dół, to masz czarno-biały ekran.
Aż zobaczę jak... LOL! Tylko interfejs jest zielony.
Śmiesznie wygląda, nie? No, na trzy czwarte najlepiej dać.
Tak będę grał! <laughs> Na czarno-białym.
Na trzy czwarte sobie najlepiej ustawić, wtedy e, myślę, że jest najlepiej ustawione.
Ale, ale to śmiesznie wygląda. Ale to śmiesznie wygląda, gram na czarno-białym.
Ale pociski wszystko też jest, też czarno-białe są?
Tak, wszystko jest czarno-białe. Tylko interfejs jest ten i wiesz, jak na przykład w coś mierzę, to o, jeszcze się troszeczkę robi czerwony ekran, jak ktoś we mnie coś strzeli, ale...
Aha. Aha, rozumiem. Ale to tyle. No nie wiem, ja na trzy czwarte gram, tak jak mówiłem.
Tak. Nie, no dobra, będę do przesady opcję kolorów. O, tak powinno być ładnie. O, no ładnie jest teraz.
No okej, lecimy. Zobacz jak...
Ale to jest sekret, jak tędy przeskoczymy, to jest sekret. To może ty pójdziesz tam, wybijesz potwory, a ja tam pójdę i będę na ciebie czekał, co?
Pokaż. No to skocz tam, ja pokażę.
Czekaj, tylko to może ja tutaj rocket jumpa zrobię.
U.
Ja tam doskoczę, mówię ci. O lol!
Ło, wrzuciło cię na tamtą wyspę.
Nie!
Nie na tą, co trzeba cię wrzuciło.
W ogóle wiesz, że wyszła w sumie to całkiem niedawno jedna z tych niewielu nieoficjalnych map do Serious Sama H D, która jest tak wielka i ma tyle potworów, że ja musiałem i ma taką dobrą optymalizację, że musiałem grać na minimalnych, żeby mi chodziło w trzydziestu klatkach.
Wysył... Hop. Znowu, no nie gadaj.
Nie, ja sobie to daruję, tak?
Ja ją pobierałem, ale nie bardzo wiedziałem, jak ją odpalić.
Ale bo musisz... Yy, ale wiedziałeś, gdzie wkleić i tak dalej?
Nie.
No w content, folder content, klik, tam wklejasz plik gro, a potem musisz otworzyć wersję moddable,
Aha. Aha.
żeby, żeby widzieć, bo wiesz, croteam, oni dlatego wcześniej nie udostępnili edytora map, dlatego że yy, fani się zadzili, że edytor map jest niewydany, a on nie był wydany dlatego, że mm, <clears throat> Croteam się bało, że jeżeli jest cały ten system powiązany ze Steamem, te wszystkie statystyki i tak dalej, ludzie będą przerabiać mapy i sobie na nich bić archiwy i tak dalej, nie? Więc zrobili specjalną wersję Moddable, która włącza statystyki i osiągnięcia i na nich sobie możesz tam w różne ten, różne masz tekstury sobie możesz przestawiać i tak dalej.
No tak. No tak, ale lizaków.
No, na moim, na moim kanale na YouTube sobie możesz zobaczyć, że ja zrobiłem sobie krwawy nóż, tak?
Mhm. O. I czym on się różni od zwykłego?
Tylko żeby ktoś jest krwawy.
O. <laughs> No.
<laughs> W sumie to niczym się nie różni, mówię, tylko tekstury zmieniłem, ale ja się tam po prostu się bawiłem edytorem,
Aha. Ło, ile clearów. O, oje, o, ojej. Poleciałem na dół.
bo ja chciałem, o Jezu, oni sobie mną rzucają. Ja chciałem tam zobaczyć, jak edytor działa i w ogóle, nie? Taki teścik.
Mhm, rozumiem.
W sumie to co, na chwilę obecną nie można dużo zrobić w, w edytorze, bo gracze to tylko te pliki, które są w edytorze otwierane, a tam tylko można tekstury odpalać, modele i mapy i pliki potworów, tak?
Aha.
Bo bronie są zakodowane. Nowe potwory można tworzyć, ale bronie już niestety nie. <clears throat>
No to i tak bardzo dużo, że można nowe potwory robić.
No, a powiem ci, że łatwo się je robi, bo to jest plik behavior, tak zwany.
Czyli?
Wszystko w plikach behavior, czyli to jest tak zwane zachowanie potwora, bo Serious Engine trzy działa troszeczkę inaczej od innych silników i tam jest, większość rzeczy jest napisana w Lua, nie? I tak naprawdę tam jak stawiasz potwora na mapę, to nie ma czegoś takiego, że N P C, biomechanoid czy coś takiego.
Mhm.
Stawiasz po prostu e, enemy generic i tam sobie ten plik behavior ustawiasz i on tam wtedy ten model wsysa i tak dalej, nie?
Aha.
Ale przy okazji możesz ten plik behavior zedytować, a jeżeli go zedytujesz, to edytor automatycznie go zapisze w nowym pliku. Lol, ten arachnoid spadł, widziałeś to?
Rozumiem. Nie, nie patrzyłem, skupiałem się na strzelaniu do harpii.
I słuchanie.
Dobra. Poleciały lizaki na dół. Wyzbierałem tutaj wszystko na górze, już tam do ciebie idę. A nie, ty też jeszcze nie, nie zeskoczyłeś.
Tylko że też to, powiem ci, te możliwości tych tworzenia potworów to są całkiem ładne. Na przykład ten kumpel mój z forum, co ci mówiłem, że on zrobił kilka tych nowych potworów, to co on tam takiego fajnego zrobił? Jedne z moich jego ulubionych dzieł to, jak ci już mówiłem, były te takie harpie, co to nawalały tymi kulkami, co demony.
Mhm.
W ogóle zrobił je bardziej krwistą teksturę im zrobił. Były też biomechanoidy, które nawalały kulami armatnimi, to wiesz, jeden hit śmierć, to hardcore z nimi walczyć.
No.
I w ogóle zam...
Mógłby zrobić mechanoidy z krwawym nożem.
Ha, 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 ha.
Taki ukłon w twoją stronę.
No, dziękuję bardzo. Zrobił jeszcze właśnie takie biomechanoidy szare, które miały minigany.
A to widziałem, chyba to jest ta mapa, ty mi ją wysyłałeś, nie?
No.
Przeglądałem sobie tam screenshoty i w ogóle, ale tak jak mówiłem, nie byłem w stanie tego za bardzo zainstalować. Oj!
Czy kiedyś mogę poinstruować, jak to, co to?
Tak, myślę, że będzie można nawet coś z tego nagrać.
O, ja wątpię. Idziemy do sekreta?
Pewnie. Eee, jak to wątpisz? Człowieku, ja tu mam sześćdziesiąt klatek non stop. Myślisz, że jak...
Tak, tylko że uwaga, ta mapa ma taką optymalizację, że tam nie ma praktycznie fejdowania, tak?
Co z tego? Damy radę. I tutaj jest taki sekrecik i w nim jest Aldurian górski. I kamikadze jeszcze dałem. Zabiję kamikadze, co? Albo dobra, ja zabijam.
<laughs> Okej.
Strzelaj do Alduriana. Generalnie tak tutaj się nie opłaca chodzić, bo bardzo dużo życia się traci. O, jeb. Mogę mu do mordy wejść, o, już nie, bo zniknął.
Okay.
Hop hyc.
Hop, chyc, już idę za tobą.
Nie wyszło.
Dobra, nawet żeśmy tu nie zginęli.
No, mam siedemnaście żyć. <laughs> O Jezu! Z przerażenia strzeliłem w rybę, kiedy miałem w ręku rakietnicę. No, no.
Bywa.
No, pół H P straciłem.
O! Ryba.
Ryba poraziła prądem gracza Gimper, ryba poraziła prądem gracza Dragon dziewięć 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 dziewięć.
Głupie te ryby są dlatego. Ojej, no, jak one mnie...
A, zebrałem sekret Hilta i dałem radę. A nie, wcale nie, o Jezu.
Zaraz tu na tych rybach poginiemy i tyle będzie. Ile ich jest? Ja nie mogę. One to mam wrzucają po całym tym stawie. Ale bardzo ładnie się te gwiazdeczki jeszcze w wodzie odbijają.
Czekaj, jak...
Fajne odbicie w wodzie to są.
Wody odbicia w wodzie?
Odbicia gwiazdeczek w wodzie.
Gwiazdeczek...
Ogólnie odbicia w wodzie są ładne, no.
Odbicia wody w gwiazdeczkach. O, taki super, super.
Taki suchar.
Aż normalnie nie wiedziałem z początku, jak to powiedzieć.
O, to jest sekret z tym serduszkiem, o.
No ja już go wziąłem. Wody! Dobrze, że go nie wziąłem. A, i dobrze, że mnie ryby nie zaczęły atakować.
Sekretne, poważne zdrowie, o Boże. Dobra, uciekać, idziemy stąd.
Sekretne, poważne ryby. Uciekajmy stąd, Gimper, szybko.
<laughs> Uciekaj.
<laughs> A, tutaj gnary.
O, gnary. Ja to tam gnary, wiesz.
Z deszczu pod rynnę. Czekaj, bo tu jest coś jeszcze secret jakiś, pamiętam.
Eee, to jest, ale to już po odpaleniu się Alduriana on wyskakuje. Jest tam sekretna komnata czy coś.
A tak, bo ty strzelasz z powrotem w bramę, jak ona się zawala. Tam jest chyba ta właśnie sekretna komnata ucieczki, czy coś takiego. Coś, coś tam było takiego śmiesznego.
Tak. Mhm. Pamiętam, że raz żeśmy tu grali, to zginąłem przez to.
To uciekajmy.
Do, do tego dużego strzelamy? Poczekaj, o właśnie. Sekretne zaplecze, sekretny teleport.
O matko święta!
O, a i tu pod, to, pod tego Alduriana teleportuje.
Ej, i teraz... Ej, fajnie, że...
Spadasz cały czas?
A, już nie, dobra.
Bo Aldurian cię spychał.
No.
Dobra, ale już leży i te zielony chyba też. Poczekaj, czy ten teleport coś jeszcze nam dawał? Sekretne zaplecze?
Ty idź sobie tam przejdziesz i ja tutaj postrzelam.
A po prostu tutaj jestem, okej. Jakiś armorek, a to harpie jeszcze leciały. Trafi, o, trafiłem ładnie. O! Byk mnie wyrzucił.
O matko, o Jezu, jaki byk, gdzie byk?
Ten, który cię właśnie chyba zabija, nie wiem.
O, tu jest.
O! <laughs> Przebiegł koło mnie. Spadnie na dół? Nie spadnie, kurde. Śmiesznie, śmiesznie się tak położył.
Bardzo śmiesznie, śmiesznie. Ale fajne te lizaki się tak w ziemi wybijają, tak.
No, no.
To słodko wygląda.
Dobra, lecimy ostatkiem sił.
Że tak to ujmę, słodko to wygląda.
Taki sucharek.
No taki super. Co to za pojedynczy armorek?
I to chyba już jest koniec tego poziomu.
dwanaście H P, jeden armor, ty dwadzieścia H P, zero armoru. Pięknie.
I tu jest już koniec tego poziomu. Gdzieś sekret ominęliśmy. Aha, to było to, żeby przeskoczyć, nie?
No. To i tak nam nieźle idzie.
Nie najgorzej. Dobra, to był kolejny odcinek. Zagrajmy w Serious Sam H D. Pierwsze starcie. Do usłyszenia.